Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię wam trzy najbardziej wkurzające rzeczy, które, które wkurzają w serii gier Farming Simulator. E, powiem wam jeszcze na początku tak, że oczywiście odcinki będą się pojawiały rzadziej z wiadomego powodu, ponieważ Buda powróciła i, i nie ma, nie będzie czasu na to, bo wiadomo, bardziej, bardziej się będą liczyły wyniki, ale wiadomo, tam będę rzucał, starał się przynajmniej. Yy, więc ja nie przedłużam, zostawcie suba, lajka i zaczynamy ten oto odcinek. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze czasy F S A trzynaście, gdzie błąd z tym oto ładowaczem kołowym, który tutaj widzicie na filmiku, źle wbitymi tymi widłami w, dajmy na to, palety od bel, skutkował y, wyrzuceniem tego ładowacza. Nie, nie udało mi się znaleźć oryginalnego nagrania, gdzie oby taki bug występował, no ale z własnego doświadczenia znają się, no to wiedzą, że takie coś po prostu było, no i takie coś też mo- mogło denerwować strasznie przy ładowaniu bel. Źle wbiliśmy igły od ładowacza i po prostu bęk, ładowacz latał nam po całej mapie. Niewątpliwie którą rzeczą, która też denerwuje graczy na przykład w F S siedemnaście, jest to, że ceny w skupie spadają po wywiezieniu załóżmy jednej, dwóch przyczep i to na przykład drastycznie, ponieważ w prawdziwym życiu wiemy, że dana cena w skupie utrzymuje się przez kilka dni lub przez tydzień, yy, i tak też było w innych F S-ach, a tutaj nagle widzimy cenę, która jest tutaj podana, jest to tysiąc trzysta czternaście, a za chwilę mm, cena będzie dużo, dużo yy, mniejsza, ponieważ przywieźliśmy trochę towaru i ona się jakby, ta cena się waha, ona się zaczyna zmieniać. Zobaczmy. No i widzicie, cena nagle zmalała, było trzysta czternaście z dwieście osiemdziesiąt trzy. Denerwuje to czasami graczy, ponieważ jeżeli gracz nie ma tak dużo rozwiniętej gospodarki, to wtedy on musi się męczyć i wozić zboże, czy to, co on tam ma po różnych skupach. Przechodzimy do ostatniej denerwującej rzeczy w tym oto F S-ie. No i ostatnia rzecz, myślę, że graczy najbardziej może denerwować to, że maszyny nie są depane na farmę tak jak to jest normalnie, tylko są one depane wprost na sklep, więc to może się akurat graczom nie za bardzo podobać, bo moim zdaniem też to jest trochę bez sensu. Moim zdaniem też maszyny powinny być depane na farmę. Przecież w prawdziwym życiu to jak nam się maszyna utopi, to gdzie ją zazwyczaj przywozimy? No, do siebie, no, do domu. Więc myślę, że to by mogło, mogli oczywiście poprawić. I zapraszam Was teraz do podsumowania dzisiejszego odcinka. No i witam w podsumowaniu. Wiadomo, filmy będą pojawiały się rzadziej, ale to nic.
Subskrybujcie dalej kanał. Powiem wam szczerze, że yy, możecie pisać w komentarzu swoje propozycje najbardziej wkurzających rzeczy, jakie w serii gier F S, y, F S A was denerwowały. I powiem wam, że sorry za jakość w pierwszym filmiku, który pokazywałem, no ale było włączone H D, było, a jakoś nie wiem, jak, jakość nagrania była po prostu tak czy tak słabo, może źle wyrenderowane było, nie wiem. No, więc zapraszam do subskrypcji, ja się z wami już żegnam, cześć, na razie.